Siema, siema, witam w pierwszym odcinku z nowej serii w Minecrafcie. I no, to jest tak naprawdę mój dom. Ja mam 15 lat i <clears throat> nazywam się Karol, ale w Minecrafcie wszystko, co nie? Co nie? Wszystko w Minecrafcie. I tak, to jest moje życie. To trzeba zmienić, czekajcie. Pokój Karola nie chodzić. Okej, więc tak to tutaj mamy. I no, tutaj mam fajny telewizor. Patrzcie. O, mogę włączyć i mam pilot fajny. Mogę oglądać, mogę grać, co nie? Tutaj mam... Na razie nie mam niczego, ale będę nagrywać na YouTube'a, więc będzie dobrze. Moje łóżko i tutaj moje zwierzątka. To na razie tyle. Ten domek będzie się zupełnie rozwijać, więc zobaczymy, co się stanie z nim. Więc idziemy teraz może do wioski. Tutaj jest... Wstawaj, gościu. Nie zamykaj tu drzwi. To jest sklep. Nie wiem, czemu to jest łóżko. <laughs> Widzieliście to? Czy nie, dobra. Tak mam. To jest sklep. To powinien być...
Sklepik. Okej. To jest sklepik. Tu, no. Tu jest alchemika. Mamy tutaj naszego alchemika. Fajny gość. No wstawaj, nie możesz spać. To zwykły dom. Okej. Dom do zamknięcia przez mojego ojca, bo... Ale zbroja. Może kiedyś tu przyjdę po tą zbroję. Zobaczę, zastanowię się nad tym. O, tu kotek jest. Cześć. Bo chyba kiedyś miałam kilka tam kotów i... A na przykład tamty kot, nie? To ja sprzedaję, bo za dużo w domu tych kotów było. Tutaj tego zostawiłem. Nie wiem, czy ktoś tu mieszka. Chyba nie, łóżka nie ma. Może gdybym postawił tu łóżko, to by ktoś zamieszkał. No nie wiem, nie wiem. Dobra. Kolejny domek, zwykły dom. To jest kolejny sklep. Ten jest większy. O, tu jest, no, nasz rynek miasta. A jakby co, to mój ojciec jest burmistrzem tutaj, prezydentem miasta. Nie wiem, bardziej burmistrzem, bo to niezbyt takie wielkie miasto. Może kiedyś będzie miastem. Tutaj można przytoczyć noża. To jest zabytek chroniony prawem. Właśnie, to zabytek. Na razie można tu wchodzić za darmo, ale to się zmieni. Bo właśnie, tak trochę źle jest, ale... Okej, tu mamy farmę normalną. Tu jest... Nawet nic tu nie ma. Taki po prostu sobie domek.
Tu byłem. Tu jest no, zwykły domek. Tu są krowy. No. Najgorsze jest o to wszystko. Będziemy musieli to zmienić. Bo ta dziura tutaj to jest bardzo zła. To nie trzeba zatkać. Tu jest zwykły domek. Tu też zwykły domek. Ostatnio to tu byłem z moim pieskiem i tu nie było o tego i on spadł tam na dół. Musiałem robić akcję ratowniczą. Źle było, ale... Czemu ty wrzucasz coś do kompostownika? Czy ty masz do... Szmaragd za... Nie mam ziemniaków. No idź se stąd. Gościu. Nie po to się tu przychodzi, abyś do kompostownika wszystko wyrzucał, okej? To jest najlepsze, jak można to zbierać. Zostaw to. A, da się to z powrotem przywrócić? A, bo ja to siekierą robię. Powinienem motyką robić. A. Motyka. Nasiona arbuza. O nie. No idź se stąd. I tu nigdy nie wracaj. Mówiłem coś.
No dobra. Aha. Tu jest biblioteka. No i zaczęło padać. Tam już jest śnieg. Tu nas idzie zima, bo to już grudzień. Niedługo będzie właśnie śnieg u nas. Może w kolejnym odcinku będzie śnieg. Zobaczymy, bo fajnie byłoby, gdyby był śnieg, co nie? Byłby śnieg u nas i... No i zobaczymy, czy będzie śnieg. Fajnie by było. Ja wracam do domku, bo pada. O, dzieciaki tutaj sobie są. Nikt ich jeszcze nie kupił, no niestety. Ale ja chyba chciałbym powiedzieć tylko, żeby... No, nie wiem. To chyba tyle na ten odcinek, więc dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie, aby zostawić łapkę do góry, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego odcinku z nowej serii. A mówię na serio. I no, trzymajcie się. Do zobaczenia. Do kolejnych odcinków.